Tajemniczy mędrcy ze wschodu wcześniej zyskali sympatię niż pasterze z Łukasza 2. W protoewangelii Jakuba, jest to ten, powiedzmy, z II wieku apokryf, z którego znamy imiona rodziców Maryi, Joachima i Anny. W protoewangelii Jakuba tylko za Mateuszem widać, że magowie przybywają, aby złożyć hołd, ale w jaskini w Betlejem, a oznacza to, że jeśli w jaskini, to to idzie za Łukaszem. Magowie wspomniani przez właśnie Mateusza, ale Mateusz nie mówi, że oni w jaskini, tylko w Betlejem, w ogóle w domu. Takie pomieszanie już z Ewangelii obu. W rzymskich katakumbach, czyli w tych cmentarzyskach, w tych wykopanych, prawda, tunelach całej, w tym tufie powulkanicznym, magowie zadebiutowali na malowidłach, na przykład jako dwóch, święty Piotr i Marcelinus. Dwa wieki przed pasterzami, którzy dopiero pojawili się w IV wieku, czyli w sztuce wczesnochrześcijańskiej pasterze dopiero w IV wieku. A najpierw pojawiają się magowie, którzy nawet zyskują jakieś imiona. Jeśli zainteresowanie relikwiami traktować jako miernik, to w ogóle nie ma tutaj dyskusji co do tego, że magowie byli popularni, a nie pasterze. Rzeczywiście relikwie magów, ich ciała, nawet podróżowały więcej po śmierci, czy te relikwie ich więcej niż ich właściciele, do tego stopnia, że jeszcze w XX wieku podróżowały i wracały często inną drogą. Mówi się, że relikwie magów zostały przywiezione z Persji do Konstantynopola w 490 roku, sprowadzone przez cesarza Zenona. Relikwie magów. Relikwie takie same lub inne pojawiły się znacznie później też w Mediolanie, a stamtąd z Mediolanu wyjechały do Kolonii w 1162 roku jako część łupu zabranego przez cesarza Fryderyka Barbarossę, który spustoszył Włochy w 1162 roku. Dziś te relikwie pozostają w Kolonii, we wspaniale emaliowanej świątyni, chociaż w 1903 niektóre relikwie kardynał Kolonii odesłał do Mediolanu w prezencie dla kardynała Mediolanu. Dlatego wróciły inną drogą do Mediolanu znowu, prawda? Tutaj wspaniała katedra w Kolonii, Kölner Dom.
Katedra Świętego Piotra i Marii, największy i najważniejszy kościół w niemieckiej Kolonii. Było siedzibą biskupstwa, arcybiskupstwa. No i właśnie tutaj umieszczone te relikwie. Wysokie prezbiterium jest idealnym nawiązaniem do średniowiecznych relikwiarzy. Relikwie, okazuje się, nie tylko trzech króli, jeszcze innych, ale tu już nie będziemy o innych wspominać, uczyniły Kolonię jednym z najważniejszych ośrodków pielgrzymkowych w średniowieczu obok Rzymu, Jerozolimy, Santiago de Compostela i Akwizgranu. Ośrodkiem pielgrzymkowym. Tutaj relikwiarz trzech króli jako zasadnicza część głównego ołtarza. Widok z przodu, widok z jednego boku, z drugiego boku. Tutaj różne oczywiście płaskorzeźby, ale nie mamy czasu, żeby tym się zajmować. Zachęcam, żeby sobie w internecie, powiedzmy, zajrzeć do relikwiarz Trzech Króli w Wikipedii i tam można szczegóły sobie doczytać. Więc jak mówiliśmy, tradycja Trzech Króli z Kolonią związana jest od XII wieku. No ale co było wcześniej? No bo one w jakiś sposób znalazły się w Mediolanie, prawda? O sposobie dostania się relikwii do Italii wiadomo z XII-wiecznego żywota biskupa Eustorgiusza. Otóż doczesne szczątki Trzech Króli miała znaleźć w IV wieku w Jerozolimie święta Helena, matka Konstantyna Wielkiego. Wiemy, że święta Helena pielgrzymowała do Ziemi Świętej, znalazła relikwię Świętego Krzyża, miała też znaleźć relikwię Trzech Króli i miała je wysłać do Konstantynopola. Stamtąd zostały przewiezione do kościoła w Mediolanie podobno, ale oczywiście ta cała historia jest jeszcze bardziej skomplikowana później. W każdym razie no, przy tych relikwiach modlił się Jan Paweł II, później Benedykt XVI w czasie Światowych Dni Młodzieży. Tutaj wygląd z boku tych relikwii. Szerokość 110 cm, wysokość 153, długość, czyli tutaj ta długość ma 2,20. W stosunkowo niedawnych czasach magowie spotkali się z opozycją i konkurencją. Pod wpływem antysymbolicznego nastawienia reformacji reformatorzy mieli awersję do wszystkiego, co rzymskie, przede wszystkim do relikwii. Więc skoro odrzucili relikwie, bo tu relikwia z trzema królami, to oni skłonili się do pasterzy. Więc protestanci bardziej uznawali pasterzy niż trzech króli, bo to wiązało się z papieskimi przesądami według nich.
Bitwa o magów miała nastąpić później w katolicyzmie. Na amerykańskiej scenie katolickiej na początku lat 60. minionego wieku, kiedy to efekty krytyki biblijnej, właściwie takiej racjonalnej, protestantyzującej, były odczuwane mocno, no zaczęto mocno akcentować niewiarę w magów i wręcz egzegetów oceniano na tej podstawie, czy egzegeta wierzył w istnienie magów, czy nie. Jeśli był bardziej postępowy, był bardziej krytycznym egzegetą, to nie wierzył w istnienie magów. Trzeba przyznać, że z mieszaniną smutku i rozbawienia, że niektórzy z tych, którzy rozpowszechniali dobrą nowinę biblijnej reformy, wydawali się mieć za swoje główne kerygmatyczne obwieszczenie nie było magów. Czyli gdy głosili Ewangelię, właśnie ci sztandarowi, postępowi, to bardziej wydaje się, że głosili, że nie ma magów, niż że Chrystus jest Zbawicielem świata. Mówi się, że jeden taki demaskujący magów otrzymał nawet ręcznie malowaną kartkę świąteczną przedstawiającą trzech bardzo rozgniewanych królów w towarzystwie wielbłądów, pukających do drzwi jego gabinetu, żądających po imieniu, by go zobaczyć. Że chcieli zobaczyć takiego, prawda? Jak możesz twierdzić, że nas nie ma? My ci zagrozimy. Wzbogacenie, które wyobraźnia wniosła do Mateuszowej opowieści o magach, jest niezwykłym przykładem chrześcijańskiego midraszu, rozumianego jako popularne i pełne wyobraźni przedstawienie Pisma Świętego o wierze i pobożności. Prawda, więc no w ogóle Mateusz, pisząc ten choćby drugi rozdział swojej Ewangelii, używa takiego midraszu chrześcijańskiego jako gatunku literackiego. W odniesieniu do mędrców, pierwszym takim krokiem midraszowym już w ramach chrześcijaństwa było podniesienie ich do godności królewskiej. A to jakby troszkę za zachętą Mateusza, bo ten zrobił aluzję w swojej Ewangelii do Psalmu 72, gdzie czytamy: niech królowie Seby i Saby przyniosą dary, niech wszyscy królowie oddadzą mu hołd. Pod koniec II wieku jeden z ojców Kościoła, Tertulian w Afryce, donosi, że Wschód uważa magów prawie za królów w swoim dziele przeciw Marcjonowi, Adversus Marcion. Na zachodzie zaś Do czasów Cezara Arleskiego, około 500 roku, uważano za pewnik, że magowie byli królami. Kolejnym krokiem jakby w procesie tym midraszowym było określenie liczby tych królów. W świetle wzmianki o trzech darach w Ewangelii Mateuszowej zazwyczaj podaje się trzech króli. My po polsku według staropolskiego odmieniamy nie królów, jak dzisiaj, tylko króli. Dlatego gdy mówimy uroczystość trzech króli, to jest to tradycyjna odmiana dawna, zachowana w nazwie tylko, bo poprawnie odmieniamy królów. Prawda? Więc no, zwróćcie na to uwagę, że w tej nazwie święta zachowało się archaiczne trzech króli. Pojawiają się inne liczby, na przykład dwóch, tak jak święty Piotr i święty Marcelinus w tej sztuce katakumbowej, o której mówiliśmy. Czterech na fresku z katakumb z III wieku, z katakumb świętej Domicylii w Rzymie, ale też i 12, i do tego jeszcze z imionami, na niektórych średniowiecznych wykazach wschodnich. Na wschodzie najwcześniejsza znana próba nadania imion magom identyfikuje ich jako Hormizdach, król Persji, Jazdegerd, król Saby, Perozad, król Szeby. W świecie chrześcijańskim zaś z Etiopii, w apokryficznej księdze Adama i Ewy z IV wieku, magowie to Hor, król Persów, Basanater, król Saby, Karsudan, król Wschodu. Ten to jeszcze pojawi się troszkę później jako czwarty król u Van Dycka. Większość chrześcijan lepiej zna zachodnią tradycję, gdzie nazywamy Baltazar, Melchior i Kacper czy Gaspar. Przy czym tu chcę dodać jeszcze, że właśnie właściwie określenie Kacper, Melchior, Baltazar, skąd się te imiona wzięły? Oznaczają one król w trzech językach. Znaczy pochodzą od nas, bo Baltazar od Basileus greckiego, Melchior od hebrajskiego Melech, król też. Gaspar od Kajsar, cesarz.
Pierwsze i nieco zepsute literackie odniesienie do tej tradycji znajduje się w Excerpta Latina Barbari, w łacińskim tłumaczeniu greckiej kroniki z VI wieku. Trzej królowie pojawiają się w słynnej mozaice z VI wieku w kościele świętego Apolinarego Nowego w Rawenie, ale legenda nad ich głowami podtrzymująca zachodnią tradycję ich imion jest niepewna, czyli jest tu legenda, która jest nadpisana. Te imiona i wskazówka, że magowie reprezentują różne rasy, pojawiają się tutaj w klasycznym opisie, no bo dzisiaj to mamy już tak skojarzenie, że jeden jest czarny. Więc później kwestia, skąd się wziął jeszcze czarny król jeden, nie? Więc mamy tutaj, powiedzmy, w tej legendzie trzej magowie dali Panu dary. Mówi się, że pierwszym był Melchior, starzec o siwych włosach i długiej brodzie, który ofiarował złoto Panu jak królowi. Drugi z imieniem Gaspar, młody, pozbawiony brody, z rumianą cerą, uhonorował go jako Boga swoim darem kadzidła, ofiarą godną boskości. Trzeci, czarnoskóry, mocno brodaty, o imieniu Baltazar, przez dar mirry świadczył o Synu Człowieczym, który miał umrzeć. No mirra to była na wagę złota kiedyś, prawda? No, tylko najbogatsi mogli sobie pozwolić na mirrę. Czarny król pojawił się późno w sztuce. Symbolika darów w tym cytacie sięga II wieku, bo znajduje się już u Ireneusza. Czyli gdy chodzi o to, co poszczególne dary, złoto, kadzidło i mirra oznaczają, to chrześcijanie w swojej dość wczesnej katechezie, już poświadczonej w II wieku, czyli niecałe 100 lat po zmartwychwstaniu Jezusa, właśnie w taki sposób określali, co te dary oznaczają. Adversus Haereses w tym dziele Ireneusza występuje właśnie, a także w hymnie Prudencjusza o objawieniu pańskim. Ostatecznie obok tej symboliki, która łączyła dary z różnymi aspektami Jezusa, czyli jako króla, Boga i cierpiącego Odkupiciela, złoto, prawda, dla Boga kadzidło i mirra dla cierpiącego, rozwinęła się jeszcze inna symbolika, która łączyła z życiem chrześcijańskim. Jak chrześcijanie powinni reagować na złoto zatem symbolizowało cnotę, kadzidło modlitwę, a mirra cierpienie. Co możemy Panu Bogu ofiarować? Cnotę, modlitwę i cierpienie pod tymi darami.
Jeszcze inna sprawa relikwiarza, ale teraz innego. Tam mówiliśmy o relikwiach z ciał trzech króli, a tutaj teraz mówimy o tych właśnie darach ofiarowanych, z których według tej legendy Matka Boża nie skorzystała, ale je przechowała i te relikwie ostatecznie znalazły się w relikwiarzu w jednym z 20 klasztorów z góry Atos. Od XV wieku, tutaj mamy, a tu jeszcze lepszy widok tego klasztoru, jednego z klasztoru na górze Atos. Od XV wieku klasztor świętego Pawła na górze Atos, ten właśnie, ma relikwiarz z darami ofiarowanymi przez trzech króli. Przetrzymywany był przez Matkę Bożą. Później miał być przeniesiony do Konstantynopola pod koniec IV wieku przez cesarza Arkadiusza, a następnie w 1470 przez księżniczkę Marę Brankowic miał być ofiarowany mnichom z góry Atos. I ten relikwiarz składa się z 28 złotych talerzy, 70 ciemnych kulek zawierających kadzidło i mirrę. I ten relikwiarz był wystawiony dwukrotnie w kościele prawosławnym, bo to mnisi są prawosławni, więc najpierw w 1999 roku wystawiono go w Atenach, kiedy zbierano datki po trzęsieniu ziemi, a w 2014 w katedrze Świętego Zbawiciela w Moskwie. I wówczas ludzie, Rosjanie, ustawiali się w tłum, prawda, w kolejkę. Odwiedziło wtedy 400 tysięcy ludzi te relikwie. I świadectwo mówi, że nawet, prawda, przy 10 stopniach mrozu oni po prostu 10 godzin stali w kolejce, żeby zobaczyć relikwie w 2014 roku. Prawda? A tutaj na tej górze Atos, jeden z klasztorów. Prawda? Tutaj góra Atos to jest właściwie takie państwo zakonne, góra Atos, na którą się składa około 20 klasztorów. Prawda? Ci mnisi z góry Atos mają takie długie brody, takie właśnie bardzo ciekawa religijność. Dalsze informacje dostarczone są z uroczą naiwnością w nekrologu w kalendarzu świętych w Kolonii, gdzie magowie spoczęli.
Poddani wielu próbom i trudom dla Ewangelii, trzej mędrcy mieli później spotkać się za życia jeszcze oczywiście w Sebaste w Armenii w 54 roku na święto Bożego Narodzenia. Następnie po odprawieniu mszy świętej ci trzej królowie, święty Melchior 1 stycznia zmarł w wieku 116 lat, święty Baltazar 6 stycznia w wieku 112 lat, a święty Gaspar 11 stycznia miał umrzeć w wieku 109 lat. Bezpodstawnie uważa się ich za królów, bo Pismo Święte, prawda, no nie widzi w nich królów, tylko mędrców. No ale jak powiedzieliśmy, ten psalm 72 w tekście Septuaginty 71. Według Jerome Biblical Commentary nazwa grecka Magoi, odniesiona do tych magów, została użyta przez Mateusza w dość ogólnym znaczeniu i nie w znaczeniu jakimś negatywnym. Początkowo oznaczało kastę uczonych perskich kapłanów albo kogoś biegłego w wiedzy i mocach tajemnych. Zaś niemiecki Lexikon für Theologie und Kirche, taki wielotomowy, podaje, że to greckie słowo magoi nie oznacza królów, lecz posiadających astrologiczną wiedzę tajemną. Dlatego święty Justyn Męczennik, Orygenes i Tertulian, ojcowie Kościoła, rozumieli przez magów astrologów, no bo Babilon, jak mówiliśmy, był kolebką astrologii. Trzej królowie w sztuce. W zależności od epoki przedstawiano ich jako mędrców ze wschodu, na przykład pokłon trzech króli Rubensa. Trzech skromnych wędrowców, pokłon trzech króli Giotta, ale jako królów w otoczeniu orszaku i w pełnych przepychu szatach, prawda, autorstwa Gentile da Fabriano, pokłon trzech króli. Więc tu już mamy czarnego, tu, prawda, z brodą siwą, a tu z brodą, ale czego, tak. Więc to jest z XVII wieku Bartolomé Estebana. Najwcześniejsza wzmianka o objawieniu pańskim jako uroczystości Trzech Króli, jako święto, pochodzi z 361 roku. Więc wydaje się, że no, przynajmniej widzimy, że już w IV wieku zaczęto obchodzić święto Trzech Króli.
Święto jest wymienione dwukrotnie. Sugeruje podwójne święto w ogóle chrztu i narodzin. Pamiętajmy, że jest to, gdy chodzi o okres Bożego Narodzenia, najstarsze święto. Najpierw było Trzech Króli, później wyodrębniono Boże Narodzenie i później się to rozbudowało aż nawet i w okres Adwentu, prawda? I po święto Chrztu Pańskiego. Ale najpierw było Trzech Króli. I w Trzech Króli świętowano Narodzenie Pańskie, objawienie poganom, objawienie w Kanie Galilejskiej i chrzest Pański. Wszystko świętowano w jednej uroczystości. Tutaj Leonardo da Vinci, taki dość trudny ten obraz, bo widać. Jakie są związane z Trzema Królami zwyczaje? Zwyczaj święcenia tego dnia złota i kadzidła wykształcił się dopiero na przełomie wieków XV i XVI. Poświęcanym kadzidłem była żywica z jałowca. Okadzano nią domy, obejście, co miało oczywiście znaczenie symboliczne, by zabezpieczyć przed chorobami i nieszczęściami. W tym samym celu święcono też złoto i dotykano całej szyi. Po uroczystym obiedzie podawano ciasto z migdałem. Ten, kto odnalazł w swoim kawałku ten migdał, zostawał królem migdałowym. Znany był też zwyczaj chodzenia dzieci z gwiazdą, które pukając do domów otrzymywały rogale zwane szczodrakami. Śpiewano przy tym kolędy o Trzech Królach, a przy kościołach stały stragany, sprzedawano kadzidło i kredę. Stąd się kolędnicy też wzięli. Od XVIII wieku jeszcze mamy święcenie kredy dodatkowo, którą zwyczajowo w domach nad drzwiami, prawda, na drzwiach no, zaznaczano, pisano litery C, krzyż M, krzyż B lub KMB i datę bieżącego roku. Więc co te litery oznaczają? Więc różne tradycje były z tym związane. Albo tradycyjnie wskazywano na imiona Kacpra, Melchiora i Baltazara, ale oczywiście podawano też łacińskie słowa Christus mansionem benedicat, czyli niech Chrystus pobłogosławi dom. Choć święty Augustyn tłumaczył je jako Christus multorum benefactor, czyli Chrystus jest dobroczyńcą wielu. Znana też jest interpretacja tego skrótu jako pierwszych liter łacińskich nazw trzech zbawczych zdarzeń świętowanych w Epifanie.
Cogitum, matrimonium i baptisma, czyli poznanie Chrystusa przez mędrców ze wschodu, wesele w Kanie Galilejskiej i chrzest Jezusa w Jordanie. Więc widzimy, że takie proste rozszyfrowanie tego nie jest, tylko wiele tradycji obrosło, prawda? Dzień ten był również zakończeniem okresu Godów, który rozpoczynał się w dniu święta Bożego Narodzenia, jednocześnie był początkiem karnawału. W tradycji polskiej ludowej był czasem kolędowania przebierańców, którzy jako trzej królowie z innymi postaciami odwiedzali okoliczne domy z życzeniami pomyślności, odtwarzali sceny z przybycia do Betlejem. Współcześnie funkcjonuje on w niewielu, ale w niektórych miejscach, jak w Sopotni Małej, aż 3 dni kolędowanie. I jeszcze na koniec ciekawostka, czwarty mędrzec. Proboszcz protestanckich prezbiterian, amerykański Henry Van Dyke w jednym ze swoich najbardziej znanych powieści The Story of Other Wise Men, opowieść o innym mędrcu, opublikowanej w 1892 roku, opowiada historię czwartego maga, króla Medów, Artabana, który chciał przynieść cenne kamienie dzieciątku Jezus, ale zanim dotarł, to po drodze potrzebującym te dary rozdał. Nigdy nie dotarł do żłóbka, a spotkał Jezusa dopiero jak szedł na ukrzyżowanie. Chociaż ta jego opowieść Van Dyke'a miała swoich naśladowców, na przykład niemiecki pisarz Schaper w 62 w swojej powieści Die Vierte Königin, Czwarty Król, opowiada historię małego króla rosyjskiego pochodzenia, który podróżując samotnie i pozostając w drodze przybywa 33 lata po narodzinach, jest przy ukrzyżowaniu też. Zainspirowany tymi dziełami pisarz Michel Tournier w powieści Gaspard, Melchior i Baltazar opublikowanej w księgi wyobraża sobie podróż trzech postaci z królestw do Betlejem, wymyślając motywacje różne, więc różne motywacje, po co oni tam szli do tego Betlejem. To taki przyczynek troszkę dla zainteresowania pewnymi tradycjami, sztuką.